Polemikom dotyczącym relacji wiernych i innowierców ksiądz Piotr Skarga poświęcił większość swojego życia. Upominanie do ewangelików i przestroga do katolików o zachowaniu z heretyki nie są więc ani jedynymi, ani najważniejszymi jego tekstami na ten temat. Ich wyjątkowość polega nie tyle na samej treści, zbliżonej i wyrażonej w podobny sposób także w innych utworach, ile na kształcie, w jaki owa treść została ubrana. Zaciekawienie budzi już sam fakt, że mamy do czynienia z wydanymi jednocześnie przemowami, przepraszam, przemowami adresowanymi do dwóch stron zajadłego sporu. Pozostaje jednak kwestią co najmniej wątpliwą, czy krok ten posłużył ich pojednaniu, czy może raczej podsycił tlący się między nimi konflikt. Pretekstem do napisania obu tekstów było zajście z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, kiedy to w wyniku tumultu zniszczony został krakowski zbór. Wydarzenie to i późniejszy podobny incydent, który miał miejsce w Wilnie, stało się dla społeczności protestanckiej powodem do dochodzenia swoich praw. Aktem prawnym, który mógł stanowić podstawę dla roszczeń innowierców, okazała się uchwalona i podpisana w okresie bezkrólewia Konfederacja Warszawska, o której tutaj już wielokrotnie wspominano. Ksiądz Piotr Skarga, gorliwy przeciwnik tego dokumentu, nie mógł zachować milczenia w sytuacji, kiedy zaczęto częściej się nań powoływać i podejmować próby egzekwowania jego zapisów. Dwuczęściowy dyskurs nie jest, jak mógłby sugerować tytuł, atakiem na protestantów i protestantyzm sam w sobie, lecz raczej gorączkową próbą przeciwstawienia się ustawie, którą Skarga uznawał za bluźnierczą i zagrażającą jedności państwa. O faktycznym przedmiocie zainteresowań kaznodziei świadczą proporcje ilościowe między fragmentami poświęconymi poszczególnym zagadnieniom. Nie trudno zauważyć, że konferencji i udowadnianiu jej wywrotowego charakteru autor poświęcił najwięcej uwagi. Wskazuje to na prawdziwe intencje księdza, który nie miał zamiaru atakować personalnie żadnego kalwinisty czy luteranina, lecz z pełną stanowczością sprzeciwiał się ingerowaniu innowierców w system prawny Rzeczypospolitej. Deklarację braku agresji w stosunku do samych innowierców znajdujemy już na początku części do nich skierowanej w poruszających słowach. Nic z nienawiści ani dla ohydy jakiej mówić nie chcę. Prawda, iż złe heretyctwo, ale ludzie dobrzy. Złe błędy, ale natury chwalebne. Złe odszczepieństwo, ale krew miła. Złe grzechy, ale krewkość użalenia godna jest.
Wprawdzie Małgorzata Ogonowska, autorka tekstu Stereotyp heretyka w pismach polemicznych Piotra Skargi, twierdzi, że passus ten stanowi jedynie captatio benevolentiae. Ja jednak wolałabym widzieć w nim świadectwo, iż autorowi przyświecał, pierwotnie przynajmniej, zamiar odnoszenia się z szacunkiem do innowierców, ganienia natomiast ich poszczególnych postaw, które uważa za niedopuszczalne. Założenie takie wymagało od pisarza nieustannego balansowania pomiędzy usprawiedliwieniem czy usprawiedliwianiem niektórych słabości, a jednoznacznym potępianiem błędów, których wybaczyć nie można, choćby dlatego, że przebaczenie takie mogłoby wywołać zamieszanie i niepewność wśród katolików. Zadanie to utrudnia fakt, że przecież druga, autonomiczna część utworu adresowana jest do współwyznawców, których ich duszpasterz chciałby utwierdzić w postawie negującej herezję, a zarazem powinien wystrzegać się słów mogących dać im asumpt do ponownych ataków na protestantów. Konflikt nie ucichł nawet na chwilę. Po obu stronach można było z łatwością znaleźć wiele osób, które czuły się pokrzywdzone i czekały tylko na pretekst, by zacząć dochodzić sprawiedliwości przy pomocy środków zgoła innych niż retoryczne. Wszystkie te uwarunkowania tłumaczą pozorny rozdźwięk między sformułowaniami takimi jak najmilsi bracia i wilki między owce. Różnica ładunków emocjonalnych cechujących te frazy nie jest bynajmniej przejawem schizofrenii autora, lecz raczej wynikiem próby zmierzenia się z zadaniem retorycznie niemożliwym. Jakkolwiek głównym tematem tekstów, zwłaszcza pierwszego, jest, o czym już wspomniano, krytyka Konfederacji Warszawskiej, nie możemy zapominać, iż odpowiedzialnością za jej, za jej zaistnienie obciążył Skarga, zupełnie zresztą słusznie, w szczególny sposób społeczność innowierczą. Oskarżenia kierowane pod adresem postanowień Konfederacji są zatem swego rodzaju krytyką pośrednio adresowaną do jej inspiratorów i sygnatariuszy, a także wszystkich członków wyznań protestanckich. Skoro więc Konfederacja atakuje jedność państwa i Kościoła, to prawdziwymi wrogami owej jedności są heretycy. Skoro występuje przeciwko, jak twierdzi Skarga, rozumowi i miłości bliźniego, to zarówno rozsądek, jak i uczucia szczerej miłości przestają być brane pod uwagę jako siły motywujące ludzi, którzy mieli nieszczęście odłączyć się od Kościoła. Spróbujmy przyjrzeć się z bliska pewnym konkretnym cechom, które przypisywane są heretykom jako ich szczególne wady.
Poczesne miejsce wśród tych cech zajmują gniew, występujący już w tytule pierwszego utworu, i silnie z nim związana zapalczywość. Innowiercy określani są jako zapalczywi heretycy, ludzie zapaleni i gniewliwi, którzy ogniem gniewu swego koronę wszytkie zapalają, u których zgoda oparta jest na gniewie przeciw nam, to jest katolikom. Podkreślić należy, że gniew ten nie jest gniewem słusznym, rozpalającym się w sercu człowieka sprawiedliwego w obronie Boga i wiary, do którego zresztą będzie później kaznodzieja zagrzewał katolików, lecz gniew, u podstaw którego leży niesprawiedliwość i egoizm. To właśnie te cechy popchnęły ewangelików do szukania krwawego odwetu na młodzieży katolickiej za zaczepkę, którą ksiądz nazywa dziecinnym igrzyskiem. Zaślepienie sprawiło, że wybrano środki nieproporcjonalne do skali prowokacji i doszło do rozlewu krwi. Zbrojny atak na bezbronnych ludzi, opuszczających właśnie nabożeństwo, jest, choćby miał miejsce w obronie własnej, czynem zasługującym na potępienie i pozwalającym dopisać do katalogu przewin heretyków także morderstwo. Ich niezdolność do panowania nad gniewem i skutki tej ułomności opisuje Skarga następująco. Wypadli zapaleni i gniewliwi bracia wasi, którzy się mianować mogą jako wilcy między owce. Z ostremi mieczmi lud niewinny stojący bili, kłuli, siekli, mordowali. Nie pomniąc na niewiasty i dzieci, na stare, na młode, na niezbrojne męże, którzy żadnej broni w ręku nie mając, nie do boju wyszli, ale z kościoła do domów się wracając, na patrzeniu onego igrzyska dziecinnego postawali. Kolejnym grzechem akcentowanym niezwykle mocno w różnych częściach utworu jest niesprawiedliwość. I tak na przykład Konfederacja Warszawska prawem nie jest, ale niesprawiedliwością, a daleko więcej koronnym prawem nie jest, ale wynalazkiem heretyków. Zaś katolicy zmuszeni są cierpieć wielką niesprawiedliwość i uciśnienie ze strony obozu przeciwnego, za sprawą którego przepadają kościoły katolickie. Ksiądz twierdzi też, że odbieranie Bogu mienia raz ofiarowanego, nawet i przez pogan określone zostałoby jako niesprawiedliwość wielka i świętokradztwo. Co gorsza, grzech ten staje się szczególnie podstępną bronią harcerzy przeciw wiernym Kościoła. Tu cytat. Taką niesprawiedliwością kupują was sobie i jako darem jakim i daniem upominków heretycy oczy wasze zaślepiają i gorącość wasze do popierania rzeczy katolickich oziębiają. Skarga przedstawia też innowierców jako ludzi wyjątkowo skłonnych do upominania się o zadośćuczynienie najdrobniejszych nawet przykrości im wyrządzonych i jednocześnie niechętnie dostrzegających znamiona winy po swojej stronie.
Domagają się oni także rekompensaty za krzywdę, która z punktu widzenia obowiązującego prawa nie jest de facto krzywdą. O ślepoto i niesprawiedliwości, kiedyż wżdy oczy otworzysz? Zapyta w końcu kaznodzieja, rozżalony na nieprawości, których dopuszczają się heretycy. Zarzuty te zwracają uwagę na kolejną cechę typowego heretyka, a mianowicie na głupotę. Skoro bowiem ktoś upomina się o wynagrodzenie wyrządzonych mu krzywd, nie jest zaś w stanie uznać własnego udziału w wywołaniu konfliktu, to najwyraźniej jest człowiekiem całkowicie zaślepionym. Potwierdzeniem tej diagnozy jest dla autora chociażby fakt przyjęcia Konfederacji Warszawskiej, czy wyraźniej jeszcze samo odrzucenie wiary katolickiej, dobrowolne zrzekanie się opieki Ducha Świętego i wreszcie sprzeczne z rozumem propozycje nowych dogmatów. Tu cytat: swarzcie się jako chcecie, nie masz co, głupiście, jeśli Chrystus Bóg, albo nie Bóg. Kwituje tę kwestię Skarga. Oddalenie od katolicyzmu jest dla jezuity równoznaczne z wystawieniem na szwank własnego zbawienia poprzez narażanie się na kontakt z błędnymi interpretacjami Pisma Świętego, a także poglądami, które jawnie sprzeciwiają się chrześcijaństwu. Ryzyko takie skutkuje często, jak ostrzega kaznodzieja, wtórnym pogaństwem lub ateizmem. Skoro zaś heretycy mają taką łatwość ryzykowania życiem wiecznym, to najwyraźniej nie stanowi ono dla nich, jak powinno dla chrześcijan, wartości najwyższej. Stawia to pod znakiem zapytania ich deklarowaną miłość do Boga, a tym samym także i prawdomówność. Fałsz i kłamliwość to kolejne przywary, jakie autor dostrzega w obozie przeciwnym. Heretycy nazywani są kilkakrotnie fałszywymi prorokami, zarzuca im się fałszowanie Słowa Bożego, a także oczernianie duchownych katolickich. Fałszywości kacerzy dowodzić ma także skłonność do bratania się z poganami i sektami protestanckimi innymi niż własna, jeśli tylko chodzi o sprzymierzenie się przeciw katolikom. Nie ulega wątpliwości, że korzeniem wszystkich innowierczych grzechów jest według Skargi pycha i jej bezpośredni skutek – nieposłuszeństwo. Heretycy jako ci, którzy oderwali się od hierarchii kościelnej, jawią się jako osoby wręcz niezdolne do rozwijania w sobie cnoty posłuszeństwa. W dodatku chcą wykorzystać Konfederację jako usprawiedliwienie buntowniczej postawy, zarówno w stosunku do zwierzchności kościelnej, jak i państwowej. Brak woli podporządkowania się władzom świeckim podkreśla kaznodzieja szczególnie mocno, gdyż dowodzi on wywrotowego charakteru heretyckich nauk i pozwala żywić obawy co do równowagi państwa w przypadku, gdyby innowiercy mieli większy wpływ na władzę. Ministrom waszym, które apostazja i nieposłuszeństwo wam rodzi, taki duch rozterków wrodzony jest, dorzuca kaznodzieja, krytykując przy okazji herezjarchów.
Wewnętrzny przymus kwestionowania opinii Kościoła prowadzi z kolei do nadgorliwego nawracania katolików na swoją wiarę. Szczególnie ostry sprzeciw budzą praktyki panów konwertytów, którzy odgórnie narzucają swym poddanym, dotychczas katolikom, nową religię. Działania takie z uwagi na ciężar ich konsekwencji nie mogą być uznane za proste przekonywanie kogoś do własnego światopoglądu, lecz raczej za zastawianie sideł na duszę rozmówcy. Lista wykroczeń heretyków nie była ustalona raz na zawsze. Sam Skarga często ją modyfikował w różnych swoich pismach w zależności od ich celu. Zauważa to w swoim tekście Małgorzata Ogonowska, która na podstawie pism polemicznych księdza konstruuje katalog Vitiorum Hereticorum odbiegający od zaprezentowanego przed chwilą. Zarzuty kierowane w stronę innowierców i argumenty, po które sięga pisarz, nie są jego autorskim pomysłem. Podobny katalog grzechów przypisywano heretykom już w średniowieczu, o czym pisze Edward Płotkowski w swym artykule poświęconym tekstom kaznodziejskim. Wśród elementów składowych stereotypu heretyka wymienia on następujące grzechy: pycha, superbia, obłuda, hypokryzis, wyzyskiwanie niewiedzy i nieświadomości ludzi prostych, rozwiązłe życie, służenie diabłu pod pozorami pobożności i świętokradztwo. Badacz zwraca także uwagę na fakt, że pycha stanowi źródło wszystkich innych słabości i występków, gdyż między innymi prowadzi do, do nieposłuszeństwa władzom kościelnym, uzurpowania sobie przez świeckich funkcji kapłana i kaznodziei oraz utwierdza błądzącego w zuchwałej postawie i upartym trwaniu w błędzie. Kwestii nawiązań Skargi do średniowiecznego stereotypu przygląda się także Robert Kościelny w tekście Różnowiercy w kazaniach Piotra Skargi. Podkreśla on fakt, iż autor kazań sejmowych jako jeden z pierwszych polemistów sięgnął po ów stereotyp zakorzeniony wprawdzie mocno w tradycji zachodniej, w Polsce jednak wcześniej raczej nieobecny. Przyczyną takiego stanu rzeczy ma być specyfika polskiego społeczeństwa, którego w średniowieczu problem innowierców po prostu nie dotyczył. Wiek szesnasty przyniósł ze sobą kolejne fale protestantów uchodźców, których prześladowanie skłoniło do poszukiwania tolerancji i nowych wyznawców w Rzeczypospolitej. Dopiero wtedy pojawiła się potrzeba częstego ostrzegania wiernych przed zgubnymi wpływami nowinkarstwa. Polemiści katoliccy z księdzem Skargą na czele sięgnęli wtedy po oparty na pismach ojców Kościoła i, i ukształtowany ostatecznie w średniowieczu obraz heretyka obcego, którego należy wystrzegać, wystrzegać się i zwalczać.